Dzień dobry, skarby. Jesteśmy dzisiaj na starych wiaduktach w Stańczykach.
No zajechaliśmy, ale nikogo nie było.
Jest tak strasznie świeci słońce, że nic nie widać. To znaczy ja siebie nie widzę w podglądzie, także prześwietlona jestem okrutnie.
Ale myśmy tak na szybkiego, nie? Tylko zajechali, żeby tam, wiesz.
Ale słuchajcie, ja to nieważne. Moja twarz w tym momencie jest nieistotna. Pokażę Wam cud architektury. Stary cud starej architektury. To są stare wiadukty. O, może tutaj nie wiem, czy akurat coś widzicie, ale potem pokażę Wam je lepiej. To są wiadukty, po których jeździły pociągi. To jeszcze stara poniemiecka produkcja. W tej chwili są w prywatnych rękach. Nie ma tutaj już torów kolejowych. Można tylko po tym chodzić, można zwiedzać. Trzeba kupić sobie bilecik za 8 zł i oglądać. Za chwilę Wam pokażę, jak to cudo wygląda, bo warto popatrzeć. Wysokość sobie zobaczcie po wysokości drzew, bo to jest bardzo wysoko. Także kochani, ja kończę, bo nic ciekawszego do powiedzenia nie mam na temat historii Stańczyków, bo nie znam aż tak bardzo. Ale chodzi mi to tutaj o ogrom tej budowli, jak w fajnym stanie jest zachowana, można popatrzeć, podziwiać. Także zapraszam.
A tutaj żeśmy po tych schodach właśnie schodzili na dół. Jakby ktoś się wybierał do Stańczyków, na Stańczyki, nie wiem jak to się odmienia, i próbowałby iść tam w szpilkach albo w bucikach na obcasie, to od razu odradzam. <clears throat> Trzeba mieć zabudowane buciki tak jak w górach, bo inaczej to katastrofa. No niestety można pokazać albo piękny most, albo swoją prześwietloną twarz. Ale pogoda jest piękna i trzeba z tego korzystać. Kurczę, się zasapałam. Słuchajcie, żeby wrócić na górę, to trzeba wejść po takich dosyć stromych schodach. Tam brygada w górze już, ja jeszcze na dole, ale już w połowie drogi już zasapana. Ale zobaczcie też, jak z dołu wyglądają te wiadukty. W ogóle jest ciężka awantura o te wiadukty wśród internautów, którzy są oburzeni, że właściciel zdjął te zabytkowe tory kolejowe, które biegną po wiaduktach i położył tam starobruk. I postawił latarnię. I ludzie są oburzeni, że na takiej zabytkowej właśnie budowli ktoś położył taki nowy starobruk i postawił latarnię i to wygląda, jakby się szło środkiem miasta. Ale przynajmniej nogi <laughs> sobie człowiek nie rozwali, bo nie wyobrażam sobie wpuścić tu ludzi, brać za to pieniądze i pozwolić, żeby sobie na torach nogi łamali, nie? Głupio by było trochę. Nie, bo mi tutaj pozalewa wszystko.
Super. Szkoda, że to jest tak tyle tej wody, a nie można się jej napić.
No teraz to ja się czuję wspaniale, nogi mi się wypłukały. To proszę Państwa, najlepsze są buty i zapłacić za złotówkę. Można wchodzić <laughs> do kałuż <laughs> i na pewno się nie zniszczą. Jak się zniszczą, to też nie jest problem.
O matko. Chyba się rozkleiły.
My już po powrocie ze Stańczyków i chciałam Wam jeszcze na sam koniec pokazać, jak wygląda i jak się przedstawia nasz nowy mieszkaniec w domu, futrzasto-puchaty. <laughs> Zgodnie z zapowiedzią wcześniejszą pojawił się w naszym domu króliczek. I właśnie za chwileczkę Wam go pokażę. Tu kątem oka patrzę, jak podjada Gabryśce nogę. Typowy gryzoń. <laughs> Także kochani, zobaczcie, tak wygląda nasz nowy, mały mieszkaniec w domu. I to jest właśnie
Niki.
przez większość domu zwany pasztetem. Nie, nie bójcie się, tutaj nikt nie ma krwiożerczych zamiarów w stosunku do króliczka. Jest taki śliczniutki i puchaty, że nikt mu tu krzywdy nie zrobi żadnej. No. Słuchajcie, on przez pierwszy dzień, może nawet nie cały, strasznie się od nas izolował i bał się strasznie, był wystraszony biedulinek, ale już naprawdę pod koniec tego pierwszego dnia, <laughs> pod koniec pierwszego dnia już tutaj wspólny język z Gabryśką znalazł. No a teraz to jest ukochany synek mamusi. I pomału robimy z niego królika bezklatkowego, bo jest jeszcze na etapie uczenia się korzystania z kuwety tylko i wyłącznie w klatce swojej, tak? Bo gdy pierwszy raz wyszedł na zewnątrz klatki, to oczywiście załatwiał się gdzie popadło. A teraz już jest na tyle miły i grzeczny, jak pięknie wyglądasz, skarbuś. A teraz jest już na tyle miły i grzeczny, że załatwia się praktycznie tylko i wyłącznie w klatce. Boi się tylko o kable. No nie wiem, czy on tak zupełnie bezklatkowym mógłby być, ponieważ tutaj tych kabli to aż się roi i raz, że kable mogą być pogryzione, a dwa, że no królik może nam paść od tego prądu w tych kablach, także. Także korzystamy jeszcze z okazji, że królik nie dał nogi, ale bardzo próbuje to <laughs> zrobić. Żeby go nie męczyć dłużej, to kochani, żegnamy się z wami tutaj tym futrzastym akcentem. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej! O! Kuku! Pa, pa! Trzymajcie się, hej!